W sobotę, 26 kwietnia, Rzym stał się centrum światowej uwagi, gdy liderzy z całego globu, w tym Donald i Melania Trump, zebrali się, by uczcić pamięć zmarłego papieża Franciszka. Relacja z uroczystości na placu Świętego Piotra przedstawia nie tylko przebieg ceremonii, lecz także szczegóły dotyczące stylizacji i gestów gości honorowych. W pogodną sobotę, 26 dzień kwietnia, na znanym placu Świętego Piotra w sercu Watykanu zgromadziło się mnóstwo wiernych, by oddać hołd i pożegnać papieża Franciszka. Był to dzień pełen wzruszeń, a swoją obecnością zaszczycili go liczni światowi przywódcy i oficjalne delegacje z wielu krajów. Wśród nich szczególną uwagę przyciągnął prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump razem z małżonką Melanią. To właśnie elegancki wygląd pierwszej damy stał się obiektem wielu dyskusji i komentarzy w mediach na całym globie. Na pożegnanie papieża Franciszka zjechali się z najdalszych zakątków ziemi najważniejsi liderzy polityczni. O godzinie 10 rano zaczęły się na placu Świętego Piotra uroczystości pogrzebowe, gdzie zgodnie z wczesnymi szacunkami pojawiło się aż około 40 tysięcy wiernych. Wśród gości można było zauważyć takie znakomitości jak prezydent Francji Emmanuel Macron, przywódca Ukrainy Wołodymyr Zełenski, argentyński polityk Javier Milei czy brytyjski książę William. Reprezentacja Polski na tych uroczystościach była dobrze zorganizowana, z prezydentem Andrzejem Dudą i jego małżonką na czele, a także z marszałkiem Sejmu Szymonem Hołownią. Odejście papieża Franciszka 21 kwietnia wprowadziło w żałobę niepoliczone rzesze wiernych na wszystkich kontynentach. Jego ciało, wystawione w domu świętej Marty, spoczęło na zawsze w ukochanej przez niego Bazylice Matki Bożej Większej, co było zgodne z jego ostatnią wolą. To miejsce miało dla niego szczególne znaczenie i było bliskie jego sercu przez całe życie. Przed rozpoczęciem oficjalnych ceremonii pogrzebowych Donald Trump wraz z Melanią uzyskali dostęp do niezwykłego przywileju. Otrzymali specjalne pozwolenie na wejście do wnętrza monumentalnej Bazyliki Świętego Piotra. W atmosferze ciszy i refleksji mogli złożyć osobiste pożegnanie papieżowi Franciszkowi w spokoju. Relację z tego wzruszającego momentu podaje Sky News, informując, że para prezydencka zbliżyła się do trumny, zniżyła głowy i przez chwilę pozostała pogrążona w modlitwie. Był to moment pełen zadumy i odosobnienia, zarezerwowany tylko dla nich, przed obliczem wielkiego człowieka, z którym świat musiał się pożegnać. Chociaż gest ten trwał zaledwie chwilę, zyskał ogromne znaczenie jako wyraz głębokiego szacunku dla pontyfikatu papieża Franciszka. Warto podkreślić, że zgoda, jaką otrzymali, była przyznana wcześniej jedynie prezydentowi Włoch, Sergio Mattarelli. To jeszcze bardziej uwypukła unikalność tego momentu dla amerykańskiej pary prezydenckiej. Donald i Melania Trump zdecydowali się na wyrafinowaną, aczkolwiek stonowaną elegancję podczas wizyty w Watykanie. Przybyli na plac Świętego Piotra w sobotnie przedpołudnie, tuż przed rozpoczęciem ceremonii, zwracając na siebie uwagę obecnych, pokazując jednocześnie swoje wyczucie chwili.
Melania, która jest znana z doskonałego smaku, wybrała tego dnia skromność i tradycję, decydując się na klasyczny żałobny ubiór. Jej wybór padł na czarną, prostą, lecz elegancką suknię, którą uzupełniła czarnym koronkowym welonem, nieodzownym elementem oficjalnych ceremonii żałobnych w Watykanie, który dodawał jej elegancji i uroku. Całość jej stylizacji dopełniały stylowe, czarne szpilki oraz delikatna biżuteria, która harmonizowała z powagą okazji, nie przyciągając zbytecznie uwagi. Z kolei Donald Trump postawił na tradycyjną elegancję mężczyzn, wybierając klasyczny granatowy garnitur, białą koszulę i ciemny krawat. Zarówno dziennikarze, jak i fotoreporterzy z całego świata zwrócili uwagę na prezydencką parę, gdy wspólnie szli obok siebie, budząc podziw i zainteresowanie. Wizytę Melanii Trump można uznać za doskonałe dostosowanie się do obowiązujących standardów watykańskiego protokołu, który dla kobiet przewiduje noszenie stroju żałobnego, znanego jako morning dress. Jej kreacja była prostym, lecz wymownym znakiem respektu i hołdu dla zmarłego papieża. Specjaliści od mody zgodnie wskazują, że Melania bardzo dobrze odczytała powagę sytuacji, rezygnując z wszelkiego rozmachu na rzecz godności i skromności, co dodało jej postawie dodatkowej elegancji i wdzięku. Wybór czarnego welonu jest nawiązaniem do tradycyjnych zasad etykiety panującej w Watykanie. Kobiety mające przywilej uczestniczenia w różnych audiencjach lub ceremoniach żałobnych w tym wyjątkowym miejscu zawsze były zobowiązane do zasłaniania głowy jako wyraz szacunku i pokory. Melania Trump, pełniąc wcześniej rolę pierwszej damy Stanów Zjednoczonych, miała doskonałą świadomość tych unikalnych reguł i z największą starannością zastosowała się do nich. Jej postawa została bardzo dobrze odebrana przez komentatorów na całym świecie, którzy docenili jej akuratność i respektowanie tradycji. W tym kontekście można zauważyć, jak ważne jest umiejętne łączenie współczesnych ról z zabytkowymi zasadami, które przetrwały wieki i nadal mają swoje szczególne znaczenie. Podczas takich okazji duchowa jedność z całą społecznością chrześcijańską wyraża się poprzez wspólne dążenie do żarliwej modlitwy, na przykład za papieża Franciszka, z intencją, aby Bóg przyjął go w ogromie swojej miłości. Papież Franciszek miał w zwyczaju kończyć swoje przemowy oraz osobiste spotkania słowami: „Nie zapominajcie się za mnie modlić”. Te proste, lecz głęboko poruszające słowa stanowiły nie tylko przypomnienie, ale też wezwanie do wspólnej modlitwy jako wyrazu wsparcia i solidarności.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.